Jako absolwent Wydziału Geologii Uniwersytetu Warszawskiego, jak również wieloletni pracownik Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, szczególną uwagę zwracałem na glebę. Gleba, która jest integralną częścią środowiska naszego otaczającego. Trudno wyobrazić sobie uprawę roślin, ale także i życie bez właśnie gleby, tej części, od której wszystko się zaczyna. Tak, szanowni państwo, gleba jest czymś fenomenalnym i od wielu lat już jest ceniona jako ta wartość nieodnawialna, o którą powinniśmy dbać. Ja tylko przypomnę, że sama gleba jest to nic innego jak różne fazy. Faza stała, ciekła i gazowa. Trzy budujące tą strukturę o bardzo atrakcyjnej formie. Jest też czwarta, mikroorganizmy. Faza stała to jest nic innego jak zwietrzałe minerały i skały, a także trochę materii organicznej. Faza ciekła to jest roztwór glebowy, dzięki czemu gleba cały czas żyje i dzięki temu też mogą rozrastać się różnego rodzaju rośliny. Faza gazowa to jest powietrze, gdzie tak samo przecież mamy odpowiednie warunki tam saturacji, areacji. Czyli gleba jest bardzo ważna do wielu nasadzeń, a zatem musimy dobrze znać jej parametry i poznać jej walory. Jest wiele badań dotyczących gleby. Generalnie możemy je podzielić na badania fizyczne i chemiczne. Są też biologiczne, ale podstawowe. Fizyka gleby to nic innego jak określenie tych poszczególnych frakcji. My sprawdzamy, bo to jest cenne, gdzie dominuje frakcja piasku, frakcja pyłu, czy tych części najdrobniejszych. To nam mówi, na ile będzie występowała retencja wody, bo każdy wie, że na glebach ubogich w te części drobniejsze, glebach piaszczystych, rośliny słabo rosną, a znowu na bardzo gliniastych również nie mogą przebić się, bo te wiązania są zbyt mocne. W związku z tym poznanie gleby, jej odczynu jest bardzo istotne w przypadku jakiejkolwiek uprawy. Trudno mówić o zakładaniu trawnika, trudno mówić o uprawie różnych roślin bez znajomości parametrów fizyko-chemicznych gleby. Tak, a zatem jeżeli przystąpimy do jakichkolwiek nasadzeń, jeżeli postaramy się właśnie mieć piękny, soczysty, zielony trawnik, powinniśmy zrobić badania gleb, a następnie dostosować dane nasiona w zależności od tego, czy stanowisko mamy słoneczne, czy bardziej piaszczyste, czy bardziej już sobie cieniste, bo przecież wszystko od nasiona się zaczyna.
Trawa stanowi integralną część każdego założenia ogrodowego, parkowego. Również na działce, jeżeli popatrzymy, ta darń, która tworzy nam atmosferę danego miejsca. Wtedy rośliny ozdobne są ładnie wyeksponowane, mając tak pięknie wypielęgnowany trawnik. Tak, trawa jest bardzo ciekawa, można o niej mówić godzinami, natomiast tutaj warto zastanowić się nad sposobem użytkowania naszego trawnika. I w tym przypadku warto by było również popatrzeć, że mamy ciekawe mieszanki traw, zarówno o charakterze takim sportowym, znaczy to, że mamy tam specjalnie dobrane gatunki i odmiany, które przeznaczone są do intensywnej eksploatacji. Trawa przecież ma być obiektem żywym, w związku z tym lubimy sobie pobiegać, poskakać, czasami w butach, czasami na bosaka, więc ta trawa będzie idealnym rozwiązaniem. W przypadku, gdy zima była surowa albo widzimy pozostałości po kretowiskach, powinniśmy trawę zregenerować. W tym przypadku mamy trawę samozagęszczającą, renowacyjną. Chcemy coś odświeżyć, spowodować, żeby ten trawnik tworzył piękną powierzchnię soczystej zieleni. I trawę samozagęszczającą uniwersalną do przeznaczeń uniwersalnych, po to tylko, aby mieć zdrowy, soczysty, intensywnie zielony trawnik. Są to, szanowni państwo, nasiona, które są specjalnie dopasowane do naszych warunków klimatycznych. Samo słowo samozagęszczająca oznacza nic innego, jak właśnie powierzchnię, którą zasiedla. W przypadku tych nasion życic mamy do czynienia z tym, że powstaje kępka, która zaczyna tworzyć rozłogi. Dzięki temu rozprzestrzenia się na dużej powierzchni, ograniczając wzrost chwastów. Czyli nie dość, że mamy bardzo gęsty, zwarty trawnik, to jeszcze dominują w tym gatunki właśnie te trawiaste, atrakcyjne. I cóż, stosowanie takich mieszanek w zależności od charakteru użytkowania pozwoli nam na to, że wtedy i zaoszczędzimy czas, zaoszczędzimy również wodę, ale także uzyskamy przez wiele lat bardzo zwartą, ciekawą darń, którą możemy się cieszyć. A jaka to wtedy przyjemność, gdy latem przy pięknie wystrzyżonym i pielęgnowanym trawniku położymy się naszymi zmysłami, dotkniemy i będziemy bliżej tej naszej Matki Ziemi.
Jeżeli mamy trudne warunki siedliskowe, mam na myśli nadmierne nasłonecznienie lub też stanowiska dość zacienione o takim wilgotnych siedliskach, należy zastosować trawę do zadań specjalnych. Tutaj urokiem i cechą tych kompozycji, tych zestawów jest to, że wszystkie nasiona zawarte w tej mieszance są otoczkowane. Otoczka gwarantuje przede wszystkim idealne zakorzenienie się i utrzymanie na tej powierzchni gleby. Otoczka jest bogata w cenne substancje pokarmowe. W związku z tym moglibyśmy w sposób rozsądny właśnie wykorzystać tę trawę do zadań specjalnych. Żeby to pokazać, założę rękawiczki i przedstawię Państwu, jak wyglądają te nasiona, które w tym przypadku jeszcze opakowanie zaopatrzone jest w taki siewnik. W związku z tym, jeżeli ja wysieję sobie tutaj, proszę spojrzeć, to otoczka jest bardzo tutaj w tym przypadku ważna, ponieważ raz, że zabezpiecza nasiona przed nadmiernym parowaniem, od razu, jeżeli znajdzie się na powierzchni gleby, mamy tutaj w tej otoczce ten start, który daje jej możliwość szybkiego ukorzenienia. Dodatkowo jest to nasionko, które w tej barwie, tej otoczce, prawda, gwarantuje, że jest cięższa, a zatem nie spowoduje, że ten wiatr zwieje, ale co jest też najważniejsze, ptaki nie wydziobią tych nasion, bo ten kolor będzie je zniechęcał. Trawa zatem otoczkowana jest alternatywą dla trudnych, ekstremalnych warunków, jeśli chodzi o siedlisko, w zależności od tego, czy mamy trawę słoneczną. Bo co tutaj także jest ciekawe, w przypadku takich ekstremalnych mamy tak dobrane gatunki, że one w tym przypadku idealnie tolerują te trudne warunki. Otoczka gwarantuje nam, że roślina ładnie się ukorzeni i co jest jeszcze ciekawe, w przypadku tych mieszanek słonecznych trawy te dość głęboko się korzenią. W związku z tym ograniczamy wtedy podlewanie, wtedy te rośliny przez dłuższy czas mogą być bez większej opieki. W przypadku natomiast trawy zacienionej mamy załatwiony problem mchu i wszelkich niekorzystnych dodatków do tej trawy, ponieważ w otoczce znajdują się związki wapnia, ale także glinka, która neutralizuje odczyn gleby, pozwala mieć ten odczyn bliski zasadowemu. Dzięki temu ta trawa naprawdę do zadań specjalnych spełni swoją rolę.
Spacerując wokół pięknej Alei Brzozowej, warto zastanowić się nad glebą, strukturą wyjątkową, niepowtarzalną i jedyną w swoim rodzaju. Tak, szanowni państwo, jeżeli zrobię taki malutki profil glebowy, to mogę zauważyć poszczególne poziomy powstawania tych gleb. To jest niesamowite, żeby stworzyć coś tak wyjątkowego. To także jest wyjątkowe, że 1 centymetr gleby powstaje blisko 1000 lat, czyli ten proces glebotwórczy, naturalny, naprawdę jest wyjątkowy. Co jest jeszcze ciekawe, ponieważ jest to struktura żywa, która tętni wręcz mikrobiologią i mikroorganizmami. Jeżeli byśmy wzięli taką łyżeczkę tej gleby, naturalnej struktury, to aż trudno uwierzyć, że w tej łyżeczce mieści się tyle mikroorganizmów, ile ludzi na kuli ziemskiej. Zatem gleba to wartość ponadczasowa, niesamowita, warto o nią dbać i szanować.